Nimpo! Os! Cześć mistrzowie i mistrzynie, witam was wszystkich bardzo serdecznie. Na wstępie tego materiału chciałem was poinformować, że od niedawna prowadzę zbiórkę na portalu zrzutka.pl na otwarcie pełnoprawnego warsztatu kowalskiego. Chciałbym to robić na pełnej, a na chwilę obecną ilość zamówień jest dość spora i czas oczekiwania niestety przy aktualnych narzędziach pracy dość mocno się wydłuża. Jeżeli jesteście w stanie dorzucić cegiełkę, będę w stanie szybciej realizować zamówienia oraz wykonywać bronie na jeszcze wyższym poziomie. Jeżeli jesteście w stanie dorzucić cegiełkę, serdeczne osnimpo.
Nimpo! Os! Cześć mistrzowie i mistrzyni, witam was bardzo serdecznie, z tej strony Ninja i w dniu dzisiejszym chciałem wam zaprezentować nowy produkt w sklepie NinjaGames.pl. Do naszego asortymentu oficjalnie dołącza pierwsze Ninja-To. Jest to miecz wojowników Ninja, indywidualnie przygotowany dla każdego z Was. Jeżeli życzycie sobie odpowiedni kolor czy też długość, jak najbardziej dostosujemy Wasze wymagania. Nasz pierwszy miecz tak się właśnie prezentuje. Nazywa się on Noob Saibot i jest przygotowany dla jednego z wiernych widzów. Krzysiek, pozdrawiam Cię serdecznie. Os. Tak się właśnie prezentuje. Tsubę mamy tutaj okrągłą. Jeżeli chodzi o gashirę, także jest tutaj wzmocnienie z drugiej strony. Całość wypolerowana na lustro. Jest to stal węglowa. Jeżeli chodzi także o parametry naszego miecza, to tutaj długość głowni wynosi dokładnie 52,5 cm. Jeżeli chodzi o długość tsuki, jest to 28 cm, a długość wynosi dokładnie 80,5 cm. Grubość 4 mm. Nasze miecze ninja to mogą mieć również przygotowany indywidualny grawer, taki jaki sobie zażyczycie. Jeżeli chodzi także o nasze miecze, możemy wykorzystać też różne inne rodzaje stali, więc jeżeli chcielibyście coś o dużej na przykład wytrzymałości, to także możemy Wam zaproponować coś odpowiedniego. Takie miecze są przygotowane głównie do treningu indywidualnego, także nadają się świetnie na pokaz, czy też jeżeli chcielibyście coś delikatnie poprzecinać, to też dadzą radę. Oczywiście, jeżeli bylibyście także zainteresowani sają z drewna, to też możemy takową dla Was wykonać. Chętnych do złożenia zamówień zapraszam do wiadomości prywatnej na fanpage NinjaGames.pl czy też na OLX-a. Jeżeli macie również jakieś nietypowe zamówienia, śmiało możecie zapytać. Jeszcze raz pokażę Wam nasz miecz ninja, to teraz nieco z bliższa, z lepszej perspektywy. Tak się właśnie otóż prezentuje. Chciałem Was też poinformować, iż od niedawna trwa zbiórka na zrzutka.pl, no a mianowicie warsztat Kowalski NinjaGames.pl, po to, abym mógł dla Was szybciej wykonywać zamówienia. Aktualnie zamówień jest naprawdę sporo i ciężko jest wyrobić się czasowo, żeby to wszystko miało ręce i nogi, więc jeżeli byście dorzucili cegiełkę, to myślę, że Wasze zamówienia także będą szybciej realizowane. Cóż, a ja tymczasem muszę uciekać na kolejną ważną misję ninja. Trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnych materiałach. Osnimpo! A tak pokrótko to Wam zdradzę jeszcze, za niedługo będzie toporek Wikinga także i w sklepie NinjaGames.pl. Hehehe.